Witajcie. Kolejna odsłona Gwiazd na wyciągnięcie ręki. Wiecie już Państwo o symulatorze grawitacji, bo była prezentacja taka na ten temat, ale teraz chcielibyśmy się skupić na egzoplanetach. Bardzo wdzięczny temat i bardzo fantastyczny e, dział tej strony, która jest potężna, która zawiera pewnie już kilkaset albo i tysiąc z kawałkiem symulacji układów grawitacyjnych. Aby o tym opowiedzieć, do tego zainspirowała mnie lektura czasopisma Urania Postępy Astronomii z dwa tysiące dziewiętnastego roku, numer pierwszy, gdzie natknąłem się na taki piękny wykres, krzywa tranzytu, krzywa blasku gwiazdy Kepler szesnaście dwadzieścia pięć z planetą, to jest to obniżenie jasności, planetą jeszcze B jest dodane do nazwy gwiazdy i uwaga, po prawej stronie potencjalny księżyc, taka perełka. Ale proszę Państwa, popatrzmy sobie, jakie mamy typy planet pozasłonecznych. To są typy planet, które były znane w dwa tysiące dwunastym roku, kawał czasu temu, ale częściowo to jest jeszcze aktualne. Popatrzcie Państwo, u góry mamy tak zwane gorące Jowisze, u dołu mamy planety podobne do Ziemi, a wszystko to jest podane w promieniach Ziemi. To R E to jest promień Ziemi. No i proszę Państwa, mamy też taki fantastyczny diagram, gdzie na mapie nieba, całego nieba, czyli tak zwany All Sky Map, mamy zaznaczone punkciki, gdzie są znane układy planetarne. Bardzo dużo ich mamy i tam jest taki jeszcze krzyż po lewej stronie mapy. To jest gwiazdozbiór Łabędzia. Tam właśnie operuje kosmiczny teleskop Keplera i tych układów tam jest po prostu najwięcej. Ale proszę Państwa, chciałoby się powiedzieć, no dobrze, no i co z tego? Ale chcielibyśmy tam polecieć, jeszcze długo nie polecimy. To może chociaż zasymulujmy sobie te układy. No i właśnie, tutaj proszę Państwa przychodzi czas na nasz internetowy symulator grawitacyjny. Zachęcam do tego, żeby zapisać sobie stronę podświetloną na żółto, a my już w tej chwili klikamy i przechodzimy do tej strony, do działu egzoplanety. Ten dział, proszę Państwa, egzoplanety wita nas takimi najciekawszymi układami. Możemy sobie przewinąć jeszcze pasek do dołu. Zobaczcie Państwo, że tych ciekawych układów jest naprawdę bardzo dużo. Dlaczego ciekawych? Bo tam są planety najprawdopodobniej podobne do naszej Ziemi. I to jest tak zwany dział Hall of Fame, czyli to są te takie najciekawsze. Proszę Państwa, klikamy sobie na Proxima Centauri b, najbliższa gwiazda po Słońcu i zobaczmy sobie, jak wygląda ten nasz układ Proxima Centauri. Kiedy mamy tutaj pozycję kamery zaznaczoną jako free, no to wtedy możemy sobie myszką odjeżdżać od planety i dowolnie regulować, jak będzie wyglądał ten nasz układ planetarny, pod którym kątem będziemy go sobie oglądali. Możemy też kliknąć uruchomienie symulacji i wtedy ta symulacja nam rusza. Mamy w tej chwili układ widzenia, kamerę związaną z Proxima Centauri B, czyli z planetą, a my chcemy, aby była związana z barycentrum układu. Proszę bardzo. I już mamy w tej chwili możliwość spojrzenia na, tego, na ten układ grawitacyjny niejako z góry. Możemy sobie myszką kliknąć, obejrzeć go pod różnymi kątami. Mało tego, tutaj jest taka malutka Wikipedia, możecie Państwo sobie zobaczyć rozmiar Proximy Centauri w porównaniu do rozmiarów Słońca i kilka jeszcze innych parametrów, kiedy przewiniemy sobie po lewej stronie tutaj ten pasek w dół, w tym orbitalny okres tej planety B, czyli jedenaście z kawałkiem dnia. Ale to jest, proszę Państwa, nie koniec tego, co możemy zrobić, bo możemy na przykład do tego układu wprowadzić sobie chociażby planetę podobną do Ziemi. Możemy to zrobić poprzez w prawym górnym rogu kliknięcie Dodaj. Nie gwiazda, tylko planeta. Możemy sobie wyznaczyć jej orbitę i jeszcze musimy sobie wyznaczyć jej masę. No to powiedzmy, że to będzie masa taka jak Ziemia i dodajemy masę. Proszę bardzo. Zobaczcie Państwo, troszeczkę nam zwolniła na chwilę symulacja, ale już się wszystko przelicza. Na zielono mamy orbitę tą taką pierwotną, którą dodaliśmy, naszą Ziemię, ale to się będzie zmieniało, bo zobaczcie Państwo, że potem ten układ zacznie się rozjeżdżać, jak będzie mijało więcej lat. Proszę popatrzeć, trochę przyspieszyłem i widać już zmiany. Widać, że orbita nam się pierwotnie na zielono w jednym miejscu wyświetlona zmienia, no i ten układ przestaje być stabilny. Możemy bardziej zaszaleć, możemy dodać planetę o rozmiarach Jowisza, a możemy dodać nawet drugą gwiazdę. Zachęcam Państwa do tego, żeby się pobawić tym symulatorem. I popatrzcie Państwo również, że my zaledwie ograniczyliśmy się do tego Hall of Fame, natomiast mamy tutaj układy grawitacyjne posegregowane według typów narzędzi badawczych, za pomocą których zostały odkryte. Metoda tranzytów jest najlepsza, no bo tam Kepler odkrył ich najwięcej, kilka tysięcy.
Również metoda prędkości radialnych, metoda bezpośredniego podglądania planet. Mamy niewiele takich układów, ale są. I w końcu mikrosoczewkowanie grawitacyjne. W tym właśnie celują Polacy. No, podam Państwu przykład, ile jest tranzytowych. Proszę popatrzeć, tu mamy od jeden do trzech, ale do tak. Kliknijmy sobie na ostatnią stronę, proszę bardzo, aż siedemdziesiąt dziewięć stron, na każdej stronie kilkadziesiąt układów. No proszę Państwa, długie zimowe wieczory przed nami, zawsze przed nami, nawet jeżeli jest lato lub po zimie, no to wiadomo, że to w kółko się jakby toczy, więc zachęcam Państwa do tego, żeby pobawić się tym symulatorem. Daje to dużo satysfakcji, ale daje również taką fantastyczną intuicję tego, jak jest zbudowany wszechświat i jak są zbudowane inne układy planetarne. Krótko mówiąc, Kopernik pewnie by nam zazdrościł takich możliwości, które mamy tu i teraz w dwudziestym pierwszym wieku, korzystając właśnie z takich symulatorów. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia. Patrzcie w niebo, Kopernik patrzy z nami.